Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, jestem dzisiaj w Międzyzdrojach na targach Elsigmy. Są to targi elektro z branży właśnie elektrotechnicznej, oświetleniowej, branży elektrycznej szeroko pojętej. Lokalizacja jest przepiękna, pogoda dopisuje. Jak będzie możliwość, sposobność, zrobię Wam parę filmików, jak to wszystko wygląda, jak grupa ELSIGMA stara się, aby połączyć hurtownię i dostawców, aby to wszystko ładnie grało i dostarcza nam wszystkich możliwych sposobności, aby się zintegrować, wzmocnić w tych trudnych chwilach, jeżeli chodzi o handel. Wychodzi na to, że nasza grupa jest bardzo silna, bardzo mocna, jednolita i potrafi w tak ciężkich warunkach robić dalej targi. Wiąże się to z ogromnymi kosztami, ale jednak robimy to dalej, bo warto. No cześć, słuchajcie, jesteśmy właśnie na targach. Chodzę tutaj między stoiskami. Wiele się tutaj dzieje. Mamy tutaj, tak, mamy tu właśnie firmę Trakon, która po prostu, tak, węgierska firma z tradycjami. Mamy dużo wystawców, mnóstwo się tutaj rzeczy dzieje. Ciężko się troszeczkę skupić, bo jest też hałas, ale jest dużo sprzętu, dużo wystawców. Zresztą zaraz Wam to wszystko pokażę.
Nie, słuchajcie, tu parę dodatkowych słów. Jestem przy naszej polskiej firmie FNF. Po prostu muszę tu parę słów dodać. Jedna z niewielu firm, która po prostu na naszym rynku funkcjonuje od tak dawna i ma świetne produkty.
Niemożliwe. To coś jest zamieszane.
Jakby napędowy jest, nie?